Siemanko wszystkim. Ja już jestem po obiedzie. No i ciśniemy dalej z tematem. Teraz wleci druga część wyspy, ta bliżej mojego e, hotelu. Będzie tam więcej plaż, podejrzewam, i też jakieś fajne punkty widokowe. Także zapraszam do oglądania. Zobaczcie tylko, jaki zbiornik retencyjny na wodę z opadów. Jestem już w drodze na punkt widokowy, ale coś zaczyna znowu pokrapywać. Ogólnie mam ze sobą płaszcz przeciwdeszczowy, więc w razie W się zakryję i tylko mi buty zmokną. Pokazuje nam się widok na morze. W sumie to nie jest morze, tylko Zatoka Tajlandzka. Fajnie, czyli tu dało się podjechać skuterem jeszcze, a ja szedłem. O, zebra. Razy trzy. Tata, mama i córka. Mamy dwa ołtarzyki. Tutaj taką panią. Taki bardzo fajny kwiatek. Drzewko z takimi kwiatkami. A w środku knajpka wygląda tak, z takim widoczkiem. I za darmo widoczek. Można sobie na huśtawce usiąść jeszcze. I ten widoczek jest za darmo. Można sobie na huśtawce jeszcze usiąść. Knajpa czynna od dziewiątej rano do dziewiętnastej wieczorem. Na boso trzeba w niej wchodzić. Ja weszłem w butach. Ale nic. Hi. Viewpoint? Yes. Kolejne zdzierstwo. Gość mnie zobaczył, jak tam wchodzę. I kazał mi zapłacić sto batów. I mam wodę. Butelkę wody w cenie. Jezu, ale ten viewpoint chcę zobaczyć, ponieważ on jest tak fajnie umiejscowiony w dwóch skałach.
I mówię do gościa, że ja chcę kokosa w tej cenie. Nie chcę Coca-Coli, kurde, Fanty, wody. Chcę kokosa, bo jest kokos. Nie. Do kokosa trzeba dopłacić pięćdziesiąt batów. Kurde. Mnie już to rozwala. Po prostu te rejony nastawione na turystykę, takie wyspy, to jest po prostu dla mnie żenujące, żeby wejść gdzieś na jakieś miejsce, coś zobaczyć, trzeba zapłacić. Po prostu to jest... Serio, rozumiem, każdy chce zarobić, ale bez przesady. Ale sto batów to jest dwanaście złotych. Dostaję butelkę wody. Jeszcze drut kolczasty, widzicie? Tu jest drut kolczasty. Tu się kończy drut kolczasty. Czyli ta część jest gościa, ta część jest darmowa. Fajnie. Jesteśmy na miejscu. Ale jak za sto batów, to mógł gość chociaż by posprzątać. Bo jest syf niemiłosierny, ja mu to powiem. A tam państwo, co szli przede mną, wychodzą. Co to w ogóle jest? Wchodzimy, zobaczyć jak to wygląda w środku. Chcecie zobaczyć jak to wygląda? To patrz. Taka ścieżka, ścieżka. I jesteśmy na miejscu. Z takim pięknym widokiem. Jest po prostu wow. Nic dodać, nic ująć. Na takim punkcie widokowym można sobie dłużej przysiedzieć, ale trzeba uciekać dalej. Także chowamy się w tej szczelinie. O. Ogólnie nie wiem, co to ma znaczyć. Te opony ponakładane od motocykli, innego rodzaju skuterów. I przy każdym słupku kaktus rośnie, ale ta opona u góry to ja nie wiem po co. Jesteśmy znowu u naszego ziomka, co nam wodę sprzedał za sto batów. Kupimy kokosa, przyczekamy tą mrzawkę. Ten kotek się nazywa Sifun. Zobaczcie, jaka chmura deszczowa idzie. To mi się nie podoba. Kompletnie mi się nie podoba. I zaczyna grzmieć. Czy jak walnie deszczem, to będzie lało do wieczora.
I się rozpadało niestety. Musimy przeczekać. Do skutera bym nie doszedł, a co dopiero gdzieś dojechać. Ale okazało się też, że ja myślałem, że kokos jest tu za pięćdziesiąt, bo tak mi koleś tłumaczył. Babka powiedziała, jak wchodzisz, masz za pięćdziesiąt, jak wychodzisz i chcesz teraz kupić, masz za sto pięćdziesiąt. Chyba że kupisz od nowa bilet wejściowy na viewpoint, wtedy będziesz miał kokosa za pięćdziesiąt. Czyli ten kokos kosztuje sto pięćdziesiąt. Teraz sobie poczekam i sobie wypiję mojego za trzydzieści pięć albo nawet dwa. Chyba trochę zmokli. Widoczność jest bardzo słaba. I znów zaczyna padać, tylko trochę, trochę bardziej niż wcześniej. Trochę mniej przestało padać i <laughs> wszyscy, co siedzieli pod wiatą, zaczęli uciekać w stronę skuterów. Znaczy wszyscy mają tam zaparkowane skutery i się ubierają, a ja muszę iść do mojego te czterysta czy pięćset metrów i stamtąd będę startował. Aczkolwiek nie ma na co czekać, bo to takimi falami. Raz mocno pada, raz trochę słabiej i znowu mocno i teraz właśnie trochę, trochę słabiej. Dobrze, że wziąłem płaszcz przeciwdeszczowy. To tylko mi buty zmokną i spodenki do połowy. Jest dwadzieścia siedem stopni, jest zimno jak pada deszcz. Jest zimno, naprawdę zimno. Tu jest kałuża wody, tam chodzi pan, a tu jest przeduszka prądem, żeby ta lodówka działała. Udało mi się dojechać do hostelu, ale zobaczcie. O butach nie wspomnę, buty to są całe, całe mokre. I tak pada. Myślałem, że sobie chociaż pompki porobię, ale na tarasie też mam wodę. Woda płynie tu, tam. A ja sobie kolację w takich warunkach jem, bo światła nie ma na całej wyspie. Tu mamy zupkę. Siemanko. Szybkie śniadanie. Pod studiem tatuażu. Naprzeciwko jest seven eleven. Widać w szybie odbite. I ciśniemy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie tak padać jak wczoraj. Mi się uda to wszystko zrobić, co mam zaplanowane. Jutro rano opuszczę wyspę. Gdyby jeszcze buty mi wyschły, To by było zajebiście, z nich można wodę wyciskać, także słabo. W klapkach Jordana to ja wszędzie wejdę po prostu. Żadna woda nie jest mi straszna. Patrzcie tutaj, jaką wyrwę wczorajsza ulewa wypłukała. Tak się prezentuje plaża Tanote Bay, jeśli dobrze pamiętam. Tam są takie fajne bungalowy na wynajem. Niestety wczoraj z racji, że padał deszcz, nie udało mi się dokończyć planów na odwiedzenie wszystkich ciekawych miejsc na tej części wyspy. I dzisiaj mam nadzieję, że <laughs> już deszcz mi nie przeszkodzi. A jeszcze chciałbym taksówką wodną popłynąć na sąsiednią wyspę. Nie wiem, czy mi się to uda. Taksówka kosztuje czterysta batów. Sporo się złapałem jakiegoś ziomeczka. czterysta batów. I wszystko się ukaże, czy będzie padał deszcz i czasowo, czy mi się uda. A tak się prezentuje ta plaża. Po wczorajszej ulewie tu wszystko jest masakra. Wszędzie są śmieci na drodze, na plaży. Musiałem kupić litr benzyny, bo mi prawie brakło. Oczywiście w butelce po czterdziestoprocentowej whisky. Pani mi tu nalewa. A obok mamy ten widoczek na Tano Beach. Benzyna zatankowana i można teraz jechać dalej. <laughs> Tak wygląda z daleka plaża. Ale wejście na nią kosztuje pięćdziesiąt, także nie wchodzimy. Babka chciała pięćdziesiąt batów za wejście na plażę, także nie wchodzimy. Plaża nazywa się Ao Leak. pięćdziesiąt batów za wejście.
To jest zdzierstwo w biały dzień, nie będziemy płacić. Właśnie tak to wygląda, że oni sobie gdzieś robią checkpoint przy plaży i każą płacić. Przy punkcie widokowym każą płacić. No, nie zobaczymy, jak ta plaża wygląda, bo nie będziemy płacić, także ciśniemy dalej. Zobaczcie tylko, jak wczorajsza ulewa zalała ten resort. Całe podwórko pływa. Miałem rację, że mi się to nie podobało. Nie wiadomo, jaka plaża jest, aczkolwiek dziewczyny chciały pięćdziesiąt batów za wejście. Więc jedziemy dalej i podejrzewam, że jak na następnych dwóch punktach też będą chcieć hajs za wejście, to cofam się do portu i biorę wodną taksówkę na tą wyspę, którą chciałem odwiedzić. Ziomeczek chciał pięćdziesiąt batów za wejście w to miejsce. Miałem nie płacić, ale zapłaciłem z racji, że chyba tutaj są cztery albo pięć punktów widokowych w tym obiekcie i jedna albo dwie plaże.
Tak się prezentuje plaża. Jest łagodna, woda piękna, są leżaczki. A my idziemy tym mostkiem zobaczyć, co tutaj jest. Jest też prysznic, żeby się opłukać po wyjściu z plaży, co jest dużym plusem tutaj w Tajlandii. Tam panowie trzy kolejne domki budują. A zobaczcie, ile małych rybek tutaj pływa. Ale spokojnie odpalimy sobie drona. Tu mamy zwierzaka. Panowie sobie rybki łowią. Ciekawe, czy coś im bierze. Bach, rzucił. Tam pan sobie snurkuje z rybkami. A my idziemy, tylko pamiętajmy, że jesteśmy w Azji. I tu na różnych pomostach i tak dalej na wysokości nie zawsze są zabezpieczenia. Także trzeba uważać. Zobaczcie, tam sobie ludzie z rybkami snurkują. Idziemy na plażę do nich. Tak to wygląda tutaj.
Takie drzewka nam wszystko zasłaniają. A tu mamy strefę leżaków. Chciałem zasunąć plecak i mi suwak się rozwalił. I muszę kupić nowy sobie teraz. Co nie jest fajne, bo mi krzyżuje plany, bo muszę szukać sklepu yy, z tym, z plecakami. Kupić w miarę jakiś tani i dobry. A to to jechać z tym tak. Nie naśladujcie mnie. Po czymś takim w klapkach Jordana. Udało nam się wejść, tu mamy widok z jednej strony na, na zatokę, tu mamy z drugiej strony na zatokę. Po takich kamieniach było ciężko <laughs> w klapeczkach i z plecakiem w jednej ręce, ale się udało. Po prostu widok jest oszała-, oszałamiający. Opłacało się zapłacić pięćdziesiąt batów, żeby wejść w to miejsce. Naprawdę polecam, polecam to miejsce. Tu wam podeślę nazwę tego punktu widokowego.